Multiplayer jest w Battlefieldzie 2, Battlefieldzie Bad Company 2 o wiele bardziej udany, bardziej miarodajny, bardziej rajcowny, bardziej grywalny. No, można mnożyć te epitety i zachwycać się Battlefieldem. No, gram do teraz, nawet miesiąc czy ponad miesiąc po premierze. No, gra jest doskonała i dalej sprawia radość.
W grach w wielu wypadkach mnie interesuje tak naprawdę scenariusz, jego prezentacja, jego rozwój, bohaterowie i w tym wypadku Bad Company 2 no, góruje istotnie nad Modern Warfare. Postacie są znacznie ciekawsze, scenariusz jest bardziej spójny, nie ma jakichś urywanych scen albo zrobionych scen tylko po to, żeby o nich napisano i było głośno na temat danej gry. Z tej perspektywy moim zdaniem Bad Company 2 jest znacznie ciekawsze. Też technologicznie jest chyba bardziej rozwinięte, to myślę, że specjaliści powinni się bardziej wypowiadać na ten temat, którzy znają się na technologii, na konstruowaniu gier, ale moim zdaniem silnik Frostbite jest znacznie bardziej różnorodny, znacznie nowocześniejszy i oferuje przede wszystkim to, co jest naprawdę fajne, czyli ta realna destrukcja otoczenia, która bardzo fajnie się sprawdza i bardzo dobrze działa. No i ze strony scenariuszowego też fajnie są wprowadzone te skryptowane sceny w Bad Company 2. W Modern Warfare jakoś to tak zostało troszeczkę potraktowane per noga przez twórców gry, a to jest taki fajny sposób na to, żeby wciągnąć gracza jeszcze bardziej w scenariusz, a nie tylko zmuszać go do wciskania spustów na padzie.
Medal of Honor bardzo ładnie kopiuje najlepsze rozwiązania z Modern Warfare, jak również dodaje trochę swoich. Gra jest w bardzo podobnych klimatach osadzona, znaczy jest to też współczesne pole bitwy, ale też ma być, z tego co słyszymy, bardziej jakby dojrzalsza, bardziej też szara, mniej jasna moralnie.
Jeśli chodzi o DLC, to w Modern Warfare 2 charakteryzowało się głównie tym, że nie było tych DLC przez długi, długi czas. To tak naprawdę dla wielu graczy myślę, że jest bardzo smutne. Jeśli chodzi o Bad Company 2, no to ewidentnie zostało w założeniu już przygotowana myśl o kolejnych dodatkach, które będą wprowadzane. Myślę, że tam cały scenariusz został dobrze przygotowany, co kiedy się pojawi. I widać też jakąś reakcję, bo w dniu, w którym pojawił się ten pierwszy dodatek do Modern Warfare 2, pojawił się też dodatek do Bad Company 2 w ramach jakiejś takiej reakcji, oczywiście ewidentnej rywalizacji pomiędzy tymi dwoma markami, która jest coraz, coraz tak naprawdę silniejsza.
Ukazały się nowe mapy do Modern Warfare 2 i okazało się, że nie działają. No, taka wtopa na taką skalę rzadko ma miejsce. W ten sam dzień ukazały się nie nowe mapy, tylko dostosowanie znanych map do trybów również znanych, więc tak naprawdę w tym DLC do Battlefielda nie było zbyt wiele nowego, no ale działało, to jest ten plus, więc gdybyśmy mieli tutaj wskazać, która gra dostała fajniejszy dodatek, no to byłby to Battlefield Bad Company 2.
Tak naprawdę trudno jest oceniać, czy Medal of Honor ma szansę stać się ważnym konkurentem i ważnym graczem na rynku first person shooterów z dwóch przyczyn. Po pierwsze, niewiele wiemy o tej grze, poza tym, że będzie się działa w Afganistanie i będzie się kolejnym resetem serii ma być. Tyle o niej wiemy. Wiemy też, że twórcy Bad Company 2 Współpracują z twórcami Medal of Honor. No, mamy kilka wskazówek, które mogą sugerować, że będzie to po prostu dobra gra. Trudno jest też powiedzieć tak naprawdę, jak Electronic Arts chce rozegrać wewnętrzną rywalizację, bo tak naprawdę Medal of Honor by rywalizował z Battlefieldem. To nie jest tak naprawdę proste do rozegrania przez wydawcę gry, zachęcić graczy, żeby kupowali oba tytuły, bo to tak naprawdę do tego by się sprowadzało.
I mam nadzieję, że Modern Warfare dostanie godnego konkurenta, dlatego że jeżeli mamy dwie silne marki na rynku, to wiadomo, że będą one pobudzały rozwój, prawda, całego gatunku.
To, co wydaje się być najciekawsze, to w tej rywalizacji pomiędzy Bad Company 2 a Medal of Honor może wyjść najlepiej Modern Warfare, choć z drugiej strony sugestie na temat tego, co się stało w Infinity Ward i jak pracuje Treyarch nad kolejną iteracją Call of Duty, wydaje się być takie, że tak naprawdę zwycięzcą może być ktoś zupełnie inny, ktoś, o kim jeszcze w tej chwili nie wiemy, może się dowiemy w trakcie E3. Choć niewątpliwie Medal of Honor też ma jakieś szanse, bo to marka jest już dosyć dobrze znana, a zawsze w grach marka ma duże znaczenie, że przypomnę narzekanie na kolejne wersje Need for Speed'a i tak te gry się sprzedawały naprawdę dobrze.
Medal of Honor będzie udaną produkcją, natomiast ta seria jednak tkwi korzeniami dawno, dawno temu. No ona ma prawie 10 lat, zdaje się, cały cykl. I teraz nawet jeśli to ma być kolejne otwarcie serii, kolejne, bo ostatni Medal of Honor również miał być nowym otwarciem serii, no to jest trochę za późno, żeby tą serię odrestaurować na taką skalę jak powiedzmy Need for Speeda. Ona może być fajna, może mieć świetny tryb single, natomiast aby multiplayer mógł stawać w szranki z Battlefieldem Bad Company 2, no to potrzeba co najmniej dwóch, trzech gier, żeby pewne mechanizmy i techniki tworzenia tego trybu sieciowego mogły być dopracowane i żeby zagrały tak jak powinny zagrać.
Ta branża ma taką tendencję do tego, żeby nawzajem od siebie pożyczać, przemieniać się i modyfikować pomysły na różne sposoby. Na nowo możemy w bardzo prosty sposób odkrywać prawdy i Ameryki, które już zostały nam objawione i odkryte, i nagle robić wow, to taki prosty pomysł, dlaczego go wcześniej nikt nie zrobił? I w FPS-ach też jest tak naprawdę jeszcze wiele, wiele do zrobienia i wiele, wiele do odkrycia. Chociażby takie elementy, które wprowadza Bad Company 2, czyli ten zniszczalne otoczenie, które można prowadzić coraz dalej i coraz dalej.
Modern Warfare 2 i Battlefield Bad Company 2 to było takie sięganie po <clears throat> sprawdzoną formułę, po formułę, która się sprawdziła i jest jakoś kontynuowana i przerabiana na wiele sposobów. Nie było tam wiele nowości, na pewno nie takich, które zmieniłyby oblicze całego gatunku. Być może jest to jakaś optymalna droga w tym momencie. No, ludzie nie chcą grać w nic nowego, skoro mają ochotę sięgać po Modern Warfare i Battlefielda, które biją rekordy popularności na serwerach i rekordy sprzedaży w sklepach. A jeśli nie ma zapotrzebowania na rewolucję w tym gatunku, no to być może poczekajmy po prostu, aż zmieni się to zapatrywanie ludzi i będziemy chcieli czegoś nowego.
Znaczy generalnie widzimy przenikanie się gatunków, to przy okazji Mass Effecta, prawda, bardzo dobrze było widać, kiedy Zarówno RPG, jak i FPS zaczęły do siebie migrować. O tym mówił już tam Epic, czyli Cliffy B powiedział, że to jest jakaś jakby przyszłość, konwergencja tych dwóch rzeczy. I jakby sama rozgrywka być może ma bardzo małe zmiany, natomiast jeżeli patrzymy na dodanie współczynników, czy osadzenie, dołączenie innych elementów rozgrywki do strzelanek, do FPS-ów, to one są, ten gatunek generalnie się rozwija. Może nie są jakieś epokowe zmiany, bo zapewne te będą wymagały nowej technologii, ale jakby w koncepcji gier jak najbardziej mamy dołączone różne rzeczy. Mamy od dawno temu już mieliśmy skradankę, prawda, w FIFA, który był też FPP, z perspektywy pierwszej osoby był pokazywany, mieliśmy skradanie się w tym trybie. Mamy dołożony teraz element RPG-ów i tak, no ja sądzę, że ten gatunek się rozwija, że on nie staje w miejscu i powolutku dając nowe elementy rozgrywki, będziemy dostawać cały czas nieco inne, ciekawsze gry.
I tak naprawdę najciekawsze jest to, że wciąż nie znamy przyszłości FPS-ów, wciąż nie znamy, jak to się rozwinie. Czy wprowadzenie Natala i czy wprowadzenie kontrolera Move Sony, czy to dużo zmieni w FPS-ach, czy zostaną użyte w FPS-ach. Tak naprawdę jest mnóstwo pomysłów na to, jak to zrobić, jak sprawić, że te FPS-y będą jeszcze bardziej ciekawe i jeszcze bardziej wciągające. I tak naprawdę jeszcze to, co jest ważne, to ten gatunek gier jest bardzo, bardzo popularny wśród graczy i dlatego będzie w niego inwestowane coraz więcej pieniędzy. Jak się inwestuje pieniądze, to wiadomo, że można wpaść na fajne pomysły.